Chwała Bogu Ojcu, w chwale Jego Syn. Chwała Tobie, Duchu, tworzysz jedno w nich. Chwała Bogu Ojcu, chwała Bogu Ojcu, chwała Bogu Ojcu. Będziesz miłował Pana Boga swego swym całym sercem i całą swą duszą, swym całym umysłem i całą swą mocą, a bliźniego swego jak siebie samego. Chwała Bogu Ojcu w chwale Jego Syn, chwała Tobie, Duchu, tworzysz jedno w nich. Jezu Chryste, Mistrzu nasz, z Duchem Świętym witamy Cię radośnie. Bracia i siostry, oddajmy swoje troski i wszystkie problemy Bogu Ojcu. Kochani, módlmy się. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie, zmiłuj się nade mną. Gdy zniechęcenie zabija moją duszę, ratuj mnie, Panie. O miłosierdzie i przebaczenie błagam Cię, Panie. O ratunek w pokusach błagam Cię, Panie. O niezbędną opiekę duchowną błagam Cię, Panie. O wiarę żywą, ufność dziecięcą i miłość ofiarną błagam Cię, Panie. O dar modlitwy pokornej i skupienie ducha błagam Cię, Panie. O ukochanie i spełnienie woli Twojej błagam Cię, Panie. Zapal we mnie, Panie Boże, ogień miłości wiecznej i obdarz mnie łaską miłowania Ciebie. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Strzeż nas, Panie, gdy czuwamy, podczas snu nas osłaniaj, abyśmy czuwali z Chrystusem i odpoczywali w pokoju. Wszechmogący Boże, udziel nam pokrzepiającego spoczynku. Amen.
Bóg i tylko On Panem moim jest jedynym, Panem moim jest na wieki. Bóg i tylko On Panem moim jest jedynym, Panem moim jest na wieki. Duchu Święty, Duchu Święty, przyjdź dzisiaj na mnie zstąp. Duchu Święty, Duchu Święty, przyjdź dzisiaj na mnie zstąp. Panie, ześlij deszcz, nasyć duszę mą. Panie, oczyść mnie, odnów łaskę swą. Duchu Święty, przyjdź, Duchu Święty, przyjdź. Duchu Święty, przyjdź, dzisiaj na mnie zstąp. Duchu Święty, przyjdź. Bracia i siostry, niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen. Niech Duch Święty uczyni Twoje i moje ciało swoją świątynią. Duchu Święty, pozostań z nami na zawsze. Udziel nam głębokiej miłości do Najświętszego Serca Jezusowego. Bóg zapłać za wysłuchanie i wspólną modlitwę. Zapraszam do subskrypcji kanału Oaza Jezusa Modlitwy. Króluj nam, Chryste, zawsze i wszędzie. Do Ciebie, Panie, woła dusza moja, tęskni ciało me. Gdy nie ma Cię, moje serce ogarnia lęk. Przyjdź, dotknij mnie, przyjdź, dotknij mnie, rozraduj mnie. Jezu, pragnę blisko Ciebie być, przy sercu Twym trwać. Jezu, pragnę blisko Ciebie być, przy sercu Twym trwać.